Siema, witajcie w kolejnym odcinku ze Sowietów z Workers and Resources Soviet Republic. No i tak, dzisiaj lotnisko. Pierwsze lotnisko w historii. Postanowiłem, że tutaj sobie zbudujemy. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Jeszcze <laughs> raz sobie przeszedłem ten samouczek, żeby nie błądzić po prostu. No bo kurczę, kolejna fabryka, no ona może tu powstać i tak dalej, co ostatnio mówiłem. Ale stwierdziłem, że już tyle mamy tych fabryk, tyle tego wszystkiego, że trzeba by było teraz postawić coś innego. Pójdziemy w tą turystykę, tak jak w poprzednim sezonie była. I to dobry zarobek też z tego będzie. Myślę, że fajnie by było właśnie zobaczyć, jak samoloty tutaj przylatują z turystami, bo no mamy ich dużo. Naprawdę turystów na pewno będzie ogrom. I tutaj sobie zbudujemy sieć jakichś hoteli i tak dalej. Myślę, że coś fajnego powstanie. Przy okazji, jeśli chcecie wspomóc mój mały kanał, musicie stawić suba, będzie mi bardzo miło. No i dobra, bierzemy sobie od razu samoloty, znaczy ten pas startowy. Walniemy sobie go, myślę, że może tutaj. Wow, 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 wyrównamy tylko teren. Mam nadzieję, że może być takiej wielkości. Coś takiego. O kurde, to nawet drogie jest, muszę przyznać. Na szczęście kasy mamy teraz mnóstwo. Zrobimy sobie od razu ten terminal. A, no terminal myślę, że taki na spokojnie. Gdzie by się go tutaj walnęło? Może tu? Mam nadzieję, że się jakoś dobrze mi go tutaj podłączy. Płyta postojowa. Bo są jeszcze 50. Kurde, nie wiem, ja bym chciał taką dużą. Weźmy może coś takiego. O, tylko nie widzę. Pokaż siatkę, bo ja... O, dobra. Coś takiego. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko. I drogę kołowania teraz. Pamiętam, że trzeba by było. No jak to jest zbyt stromo? Co oni mi tu mówią? No nie mówcie. O kurde, no i co? Zaczyna się problem z terenem. O, w mordę. No właśnie. Nie lubię czegoś takiego. No ale musimy jakoś to wyrównać. Wyrównaj teren. Może jakoś, kurde. Spróbujemy. Nie no, musimy jakoś to, powiem wam, że zrobić, bo będzie lipa inaczej. O.
Tu. No i kurde, zbyt stromo. Jasny gwint, się wpakowałem. Nie no, dobrze by było tutaj to zrobić, bo... Usuń, dobra, albo zaraz, ile ja wybudowałem tego? Na razie terminal niech po prostu, na razie go nie będzie. Wyrównam ten teren do tego poziomu. Wyjdzie mi to taniej. Jeszcze tak mogę się jakoś zabezpieczyć. O. Mam nadzieję, że to jest dobry pomysł z tym. No właśnie, jak tu to wygląda w ogóle? No to jakaś dziura jest teraz, widzę. Okej. No, niech mi tutaj tylko teraz takich tu rzeczy nie gadają, że ja nie mogę tu nic wybudować. Kurde. Dobra, to mi zniknęło. No come on, co jest? Chyba że tu sobie zrobimy jeszcze. No wyrównajmy, wyrównajmy to. No bo to tak nie może być. Weźmy sobie może te poziomice. Okej. Musimy zrobić to tak, żeby to działało. Akurat, widzicie, tu jest ten teren słaby. Bo jak będę chciał tą drogę kołowania zrobić, to żeby to się zgadzało, no. Okej. Dobra, może teraz będzie cacy. Zobaczmy. No, teraz chyba powinno być w porządku. Myślę, że coś tam spróbujemy. Tylko tak, terminal. Niech sobie on będzie, nie wiem, czy tutaj, teraz z której strony. Chyba z tej to powinno być. Potrzebny płaski teren. No kurde, właśnie. Nie spodziewałem się, że to aż takie będą problemy z tym. Tu jest w ogóle chyba najbardziej płasko. Z tego, co tutaj widzę. No ale dobra. Spróbujmy tą płytę postojową. Trochę falstart na początek, ale mam nadzieję, że teraz będzie spoczko. Okej. I teraz poproszę tą drogę kołowania. No kurde, jak to jest, że to jest zbyt stromo? Przecież to jak to, no?
Niedobrze, niedobrze. Dobra, bierzemy w takim razie. Może to jakoś uda mi się wyrównać. No, come on. No jakbym tak wybudował. No, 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 no. Tak. No kurde. To jest jakieś, ja nie wiem. <clears throat> Dlaczego tak mi... A tutaj? No też nie chcą. Jasny gwint, no powiem wam, że takie niby tu wszystko proste, no bo to na samouczku wszystko jest na prostym terenie. O ja cię kręcę, no. Człowiek chciał dobrze i jak zawsze, kurde, nie chce iść, wyjść, no. Dobra. Tutaj, no też tu jest taki problem, widzę, że ja cię kręcę. Dobra, jeszcze zrobimy to inaczej. Wyrównaj. Spróbujemy to w ten sposób, nie? Może jakoś, o, wyrówna się to. Przydałoby się, no bo kurde, naprawdę. O, dobra, może teraz jakoś ludziska to zrobimy. Bo naprawdę nic przyjemnego, kiedy... Jeszcze ile to forsy w ogóle nas kosztowały, nie? Dobra, mam nadzieję, że teraz te poziomice się jakoś w miarę zgadzają. Dobra, dawać ten terminal. No bo tutaj to ich będziemy wozili jakoś. Gdzie jest ten terminal? Tu jest, dobra. Do 3 razy sztuka, nie? W tą stronę, tak? Dobra. O kurde, on i tak tutaj jakieś robi, nie wiem co to ma być. Płyta postojowa, dawajcie tą największą. No. O kurde, co on mi tak przesuwa to wszystko. No, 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 no. Dobra. No i poproszę tą drogę. Kurde, no nie mogę. <laughs> Ta, już jak to się popsuło, to dobra. Robimy inaczej. Usuwam ten pas. Bierzemy teren. No serio, no bo ja inaczej tego nie zrobię. Nie ma jak. Nie ma w ogóle jak tego zrobić.
No, wygładźcie mi ten teren, no. Dobra. Okej. Kurde, niedobrze, niedobrze. To jaja jak berety z tym są tutaj. Dobra, może teraz jakoś się to odblokuje. Zbuduj, tak, jeszcze zapis. No jak to jest zbyt stromo? Kurde, no. Dobra, coś tam jest sobie. Może dobra, trochę to po prostu zrobię inaczej. Zbuduj pas startowy. No, może lepiej tutaj? Okej. I teraz zrobimy, chciałem tutaj trochę inaczej, no ale dobra, jest, okej. Tutaj jeszcze tą drogę kołowania też potrzebujemy na po prostu inny samolot, na tą płytę postojową. Jak to istniejąca infrastruktura, co nie mi tutaj? Okej. Zrobimy to inaczej. I tak, patrzcie, i tak ile problemów z tego wynikło. Jestem w szoku. Okej. Na pewno wieża kontroli lotów przydałaby się. To tutaj sobie byśmy walnęli. Od razu droga, pyk. By nie było tu problemów. No i co? Będziemy potrzebowali jakiś gigantyczny samolot. Pasażerski. Na ile tu najwięcej? O kurde. Podoba mi się ten 164. Wow. Co to za samolot? Kurde, 2000 ponad na godzinę. Kurde, może to sobie weźmiemy. Tu 144. Nowoczesny widzę, że te to latają. No kurde, szybki jest. Dobra, weźmiemy sobie. Wygląda naprawdę... O, to jest ten... O kurde. Jakiś Concorde radziecki, można powiedzieć.
Dobra. To udało nam się ogarnąć. Jako tako, ale powiem wam, że szkoda gadać. Dobra. Jest to ogarnięte i teraz tak, co ja bym chciał dalej? No oczywiście budynek jest bez zasilania. Tu tylko turyści mogą być, żeby nie było. Stąd będziemy potrzebowali drogę. To na pewno. Drogę zrobimy sobie no gdzieś tutaj. Okej. Niech sobie to po prostu idzie na razie. Kurde, widzę, że tu mogą być spore problemy z tym terenem. Się tu człowiek władował. Jak to nazwiemy? Nie mam pojęcia. Lotnisko. Kogo by tu nazwać? Nie mam pojęcia, powiem wam. Możecie wymyśleć coś. Na razie sobie zostawimy tą wraskę po prostu. Niech będzie coś takiego. Albo wiem. Z jedne lotnisko, przez które drona nie można było wypuszczać, masłowo. Kto tam z tych okolic, to akurat jest inne województwo niż ja mieszkam, ale tak mi się skojarzyło akurat. Dobra. Weźmy sobie... Tak, budynek jest też bez zasilania, no i będziemy potrzebowali tego prądu. Dobrze było... O, świetnie. Dobrze było właśnie tu wypuścić to. Aby... No, na przykład... Tylko tak, tu i tu tego pewnie nie połączę, znając życie. Chociaż nie, bezproblemowo, dobra. Pyk. Okej, no i dobrze. Ale jak to jest nie... Budynek jest bez zasilania. O kurde. Brak... No to tak, to rozumiem. I to też potrzebuję tutaj ogrzewania. To fantastycznie. Dobra. I tu też pewnie ludzi ja potrzebuję do tego, nie? No właśnie. O kurde, no to będzie zabawa, powiem wam. No nic, to niech będzie w takim razie w ten sposób. Tu sobie jednak tego nie zbudujemy, tylko zrobimy sobie dalej z tym prądem coś takiego. Pyk. Pyk. Rozdzielnie, na razie taką.
Tak po prostu. Okej. O, nie może tak przechodzić. Zaraz, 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 zaraz. O. Weźmy sobie to. No kurde, czemu mi to nie chce tu przełazić? Powiem wam, że kompletnie nie tak, jak ja bym chciał jest to. Dobra, niech będzie w takim razie po prostu tutaj to. No co jest, ej. Co to za wredne? Jakieś tu tereny są straszne. Dobra. Jest, jest, okej. Teraz chciałbym poprowadzić tą linię. Aha, nie mogę przez... No tak. Wiadomo. Tu sobie poprowadzimy tą stronę i mamy to. Dobra. Matko, ile już czasu w ogóle minęło, to jestem w szoku. Tu będziemy sobie też wozili ludzi. Zastanawiam się tylko, w którą stronę będzie najszybciej. Można by było i tutaj poprowadzić w sumie. To nie byłoby głupie. Tylko zaraz zrobimy sobie, chciałem, żeby było tak ładnie, dokładniej. W ten sposób. Ok. Jakiś most. Może taki? No nie, taki nie będziemy kombinowali. Niech sobie po prostu tu będzie. Ok. Dobrze. I jak to jest zbyt stromo? Serio? Co oni mi tutaj za głupoty jakieś? Łomatko. Dobra, niech będzie tak już. Ale dziwne. Nie wiem, jakim cudem się to tak odwaliło, ale trochę chyba przesadziłem z wysokością. Wow, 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 wow. No i najwspanialej to by było jakoś to tutaj przycisnąć, ale zobaczymy, czy to się uda mi tutaj. No nie jest źle, muszę przyznać. Teraz jak człowiek ma pieniądze, to powiem wam, z tych to w ogóle się człowiek nie bawi w jakieś oszczędności. Tylko od razu jedziemy. O, no jest. Dobra, elegancko. No, chodzi o to po prostu, żeby szybciej tych ludzi, nie? Tutaj brać, także pięknie.
Dobra. Także z tym jest naprawdę ładnie. Będziemy sobie tutaj jeździli, tylko tak, dobrze było od razu może jakiś przystanek. Kurde, nie no, będziemy musieli jakimiś małymi busikami to robić tutaj. Wozić to. Tutaj też, nie wiem ile my tych robotników, nie no, tylko tu, właściwie tu i tutaj te busiki. I od razu trzeba będzie zrobić te hotele. Tylko te hotele, bo ja tutaj mam, o, nawet na 200 turystów, także ładnie. 200. O, tu też, o, w ogóle taki mały, a... Okej, okej. Ale brzydkie te hotele są, muszę przyznać. Forest Camp nawet jest. Dobra. Tu też, no nie, no brzydkie są jak nie wiem co, powiem wam. Ten już jest taki, o nie, też jest, kurde. <laughs> No masakra. Kurde, mogłem jakieś ładniejsze wybrać, no ale nic. Dobra. Niech sobie może będą już te po prostu. Chociaż ile mają? Dwie gwiazdki, trochę mało. 3. A te to są, o, te są najlepsze, tak? Dobra, chyba zbudujemy sobie te podstawowe, powiem wam, bo 4. Dobra, to te, o, no właśnie, te są ładne. Te są naprawdę porządne. Dobra. To sobie walniemy jednego tu, drugiego tu, trzeci możemy tutaj walnąć. Dobra. No na razie coś takiego, nie? Trochę tak jak no za granicą też tak mają. Tu możemy sobie w sumie walnąć drogę od razu. Mam nadzieję, że nie będą mieli z tym problemów żadnych. O, okej. Pyk, pyk, okej. Może jakiś mostek. Sobie tą dzielnicę turystyczną troszeczkę ładniejszą zrobimy. Okej. To będzie sobie tam szło i tak dalej. Zrobimy sobie jakiś fajny sklepik. No ten prior to w ogóle byłby już, no, mega. Ale kurde, no zrobimy chyba go. Szkoda, że to alkoholu nie można kupić, ale on jest gigantyczny, naprawdę.
To sobie tutaj chyba to zrobimy. No i kosztuje też swoje, nie? No ale czegoś nie robi dla turystów, nie? O, jeszcze zrobimy sobie taki bar, kawiarnia widokowa. Możemy to zrobić sobie... Dojdą tam, czy nie dojdą? Dojdą. Okej. I jeszcze jedno możemy sobie na przykład tutaj zrobić. Tylko no zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Na przykład jakbyśmy chcieli w tą stronę bardziej pójść. Pobawimy się tutaj na spokojnie. Z tą turystyką. Jest, idealnie, akurat to wychodzi dobrze. No. Jakieś palmy powinniśmy tu porobić i tak dalej. Z obok, wiecie, fabryki tam i tak dalej, a tutaj, no proszę. No i trzeba będzie znowu z tym zasilaniem. No cóż. Tu przychodzi tutaj ten, ale z tym zasilaniem to sobie, nie wiem, weźmiemy może stąd jakąś rozdzielnię całkowitą. Także na razie coś takiego. Także co? Jeśli się podobało, możesz stawić lajka, zawsze mi się to przyda z rozwojem kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy się już bawili pewnie tą dzielnicą turystyczną. Mam nadzieję, że będzie tutaj fajowo. Także co? Trzymajcie się, hejka.